Cześć, witajcie! Z tej strony Norris31 i dzisiaj pokażę wam poradnik do The Game Factory 2. No to tak. Może zróbmy inaczej. Jak pobierzecie tą aplikację, link będzie w opisie. Pokażę wam się takie okno. No i tutaj macie start. No i klikacie nowa aplikacja, albo żeby otworzyć aplikację. No to ja kliknę nowa aplikacja. No i zrobimy tak. Grę może typu platformową. No to tak. Klikam lewym przyciskiem myszy. Insert Object. No i tutaj jest dużo tych rzeczy. W demie jest mniej rzeczy. No to bierzemy Active. To będzie nasza postać. Tak, teraz ja ją zrobię i zaraz się z wami przywitam. No to już jestem. No tutaj nie to. Zrobiłem tutaj taką postać. O, zapomniałem oczek zrobić. A no to wam akurat pokażę. Tutaj mamy te przedmioty, takie jak w Paincie. Trochę. Takie szybkie oczka. Nosek, no a buzi nie będzie. Tutaj, żeby wylać taka, no jest ok. No to teraz tak. Tak, kopiujemy tą postać, klikając na nią i skrót Ctrl-C. No i tutaj jest takie coś. I ją wklejamy. I tutaj mamy takie jakby odwracanie, że o tak. Czyli, że teraz nasza postać... A, może tak. Teraz nie możemy się w ogóle ruszać naszą postacią. Klikamy na nią. Wchodzimy w Properties. Tutaj jak się nie ma, to się tutaj, o, tutaj to jest. No to wchodzimy. Klikamy w nią. I tutaj mamy w Movement. No i zmieniamy typ na tak, platform. No to teraz zróbmy podłoże, na którym będzie nasza postać. Wybieramy backdrop. Tylko gdzie jest backdrop? Gdzie jest backdrop? O, jest. Bierzemy go i teraz tak. Ja zrobię ziemię i się zaraz z wami żegnam. No to już jestem. Mamy oto taką ziemię. No i tak, aby ją skopiować, to klikamy Ctrl i ją przesuwamy. No to ja tam zrobię jakąś planszę, no i zaraz się widzimy. No to jestem. Trochę powiększyłem te klocki i to się robi tak, że klikamy dwa razy w to i tutaj są takie czarne kropeczki. No i możemy je przeciągnąć.
Nie aż tak. O. No i tak. Tu jest nasza postać. No i teraz powinniśmy chodzić po tej platformie. Ale co się dzieje? Spadamy. Więc tak. Pierwsze co robimy, to klikamy tutaj. Pójdziemy wtedy tutaj. I tutaj bierzemy obstacle. No i co? No i znowu nasza postać spada. Co teraz trzeba zrobić? Teraz wchodzimy tutaj do edytora zdarzeń. Bierzemy nową kolizję. Naszą postacię collision backdrop. Że jeśli nasza postać dotknie backdropa, jest wtedy gdzie to jest movement stop. No i teraz sterujemy strzałkami, podskakujemy shiftem. I nasza postać bardzo nisko skacze, no nie? No to teraz to zmienimy, aby skakała wyżej. Zamykamy aplikację, klikamy na postać i bierzemy tak. Teraz tutaj, tak, tutaj. Zmieniamy siłę. Ja dam na 100. No i zobaczmy teraz. Nadal za nisko. I jest taki bug. Ej no, że jak skaczemy, a nad nami jest ten, to po prostu tak jakby uderzamy głową w ten mur. No a ja muszę jeszcze bardziej podwyższyć ten strength, to znaczy siłę. No i hop. Ta gra chyba <laughs> będzie się nazywać Super Skoczek. O, można też zrobić o taki bug, że tutaj jesteśmy i schodzimy o tak. No ale okej. No i co teraz zróbmy? Zróbmy teraz tło. Dodajemy obiekt. Szybki backdrop, czyli że taki duży backdrop, który jest taki. Teraz bierzemy kolor, na przykład ja wezmę sobie taki ten i tutaj taki, nie wiem, taki nie granatowy, bardziej taki o, taki niebowy. No i jak tutaj? Tutaj, gdzie jest to, to jak dacie to samo, to też to zadziała. I zaczekajcie, bo chyba efekt nie. O ja cię, nie wiem, co tutaj jest, bo za bardzo nie wiem. Po prostu.
No to tak. W efektach nie. I tu nie, i... No, okej. Teraz tak. Tutaj się możemy tak to przeciągnąć. No i nie widać naszych klocków. No to teraz dajemy order to back, że nasze tło będzie z tyłu. No i to na razie wygląda tak. Wy zrobicie pewnie to lepiej, bo ja to robię na szybko. Hopa, hopa. No i mamy już takiego ludka. No i to już na tyle w tym odcinku. Zrobiliśmy tło, ludka i te. W następnym odcinku zrobimy chyba pieniądze. Tak, zrobimy pieniądze. I jak widzicie, tutaj mi się to trochę ta postać baguje. No ale to już w nas... Albo teraz wam pokażę. Tak, jak mam takie coś, to biorę teraz tak. Gdzie to jest? Edit. I tutaj mam to, klikam o to, żeby było w drugą stronę. No i będzie dobrze. Teraz już powinno być ok. Łopa i łopa. No jest dobrze. No to już na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. No to cześć!